I am Japanese samurai.
Witajcie, moi drodzy! Dzisiaj mamy piątek, kolejny odcinek i tym razem pokażę wam trzy perspektywy z roli Bodyguard. Jest to Bodyguard na modach Joe Kinga. Jakich modach? Na tą Joe Kinga. Takie aktualizacje. I ta pierwsza gra, jeżeli chodzi o Bodyguarda, jest nawet dość w porządku, po jakiejś tam drugim obejrzeniu jest nawet dość satysfakcjonująca i wyszło nawet dobrze. Pierwsza sytuacja, zobaczcie tutaj, ja już widziałem Premiuma, który stoi centralnie nad ciałem i oskarżyłem go o to delikatnie. No właśnie, możecie powiedzieć, co wy tu robicie?
Co wy tu robicie?
No, Venqu nie żyje, to robimy.
No właśnie, why? I czemu Premier
Właśnie nie wiem.
Ja z tego nie wytłumaczę.
Venqu mógł się wywalić o Premiuma albo Premium zabił.
No, Nie wiem, z mojej perspektywy wyglądało tak, że schodzę sobie, ty stoisz bardzo blisko Wenka i takie jakieś tam kółko wzajemnej adoracji.
Venqu.
Czemu Premium? Co?
Możemy skipnąć.
Ej, ja dam skipa. Ja dam skipa, bo idę
Pierwsza runda.
O, kornecik wpadł.
Kornecik.
Nie, dobra,
Kornecik.
Dobra, ale
kontynuujcie po prostu.
Po prostu pamiętajcie o tym premiumie.
Coś się dzieje.
Dobra, zamierzam pamiętać o premiumie.
Chyba że mnie jakoś, nie wiem, magicznie przekonasz, że to nie ty.
Kot do mnie przyszedł i ze mną gra.
Nie mam takiej mocy.
To jest dobry argument, kot na kolanach.
Hornet teraz nazywa się kukurydzik.
No i dobrze, mamy tutaj skipa, ja tak naprawdę poza oskarżeniem premiuma nic ciekawego się więcej nie stało, ale ta runda i tak się jeszcze nie skończyła, bo tutaj Kwas użyje swojej roli, ona miała deputy. Deputy to może zabić jednego gracza na spotkaniu, w zależności oczywiście od ustawień, jakie tam macie w lobby, ale aby strzelić tego gracza, musi do niego podejść podczas rundy, jak to zrobiła teraz, i dopiero później jak go sobie tam zaznaczy, może w niego strzelić i dokładnie to nasza Kwas robi, zwołując ten meeting.
Wiem, że trochę niepotrzebne spotkanie, ale chcę coś zrobić.
No co?
A, taki dom mały.
Strzelaj Doomsayerem.
No.
Mam mediuma.
No.
O, jesteś mediumem, dobra.
Ja mam impostora. Ja wiem, co ty chcesz zrobić. Szybko strzelajcie ją.
O.
Tak, idealnie.
O, idealnie. No i tą idealną zagrywką mamy tutaj skipa, został jeden impostor, Kwas odwaliła kawał dobrej roboty i licząc tutaj na to, że jest neutral, jest impostor i impostor będzie się chciał prawdopodobnie zemścić na Kwas, postanowiłem jej tutaj dać ochronę. Taki trochę mój movement podejrzany, ale ja często tak gram, więc tutaj na szczęście nie zwracają na to uwagi inni, bo też gram tak jako impostor, znaczy jako crewmate i w sumie jako impostor też, więc tutaj poszedł sabotażyk.
Więc ja postanowiłem sobie oddalić się, zrobić tutaj taska z tymi ze śmieciami. Upierdliwy strasznie ten task, trzeba się namachać tą myszką niespodziewanie. I teraz tak, tutaj kolejny task i tutaj od razu wiadomo, w tej rundzie nic już ciekawego się nie wydarzy tak naprawdę, bo impostor czy neutral nie kliknął mojej podpuszki, nie chciał likwidować kwas, bo tutaj zaraz zresztą zobaczycie, będzie zgłoszenie, które ja zgłosiłem. Zgłoszenie, które zgłosiłem. Dobły? Bobły?
Dobły?
Bły.
Znalazłem naszego biednego Krzysia koło dropshipa po prawej stronie. I okej. Tutaj przyciąłem ten meeting, bo to naprawdę nic z niego nie wynikało. To jest takie jeden impostor, on będzie grał tutaj, wiadomo, turbo, turbo ostrożnie. Skoro nie złapali się tutaj na mój bejcik z kwas i nie chcieli jej likwidować jako ten deputy, to postanowiłem dać ochronę Prith. Więc tutaj troszeczkę razem z nią pochodziłem. No, takie. Ja to zawsze lubię tłumaczyć, jeżeli ktoś już mi zwrócił uwagę, że ja tylko tak naprawdę cię pilnowałem, czy robisz uczciwie taski, czy jesteś uczciwym wspólnikiem, etc., etc. Co po części też jest prawdą, więc tak, Prith została tutaj przeze mnie oznaczona, więc pasowało się rozdzielić. I w momencie, w którym się rozdzieliliśmy, byłem tutaj świadkiem i tu już wiedziałem chipsek, który akurat jak się wyłoniłem, skoczył do wenta, to wcale nie było jesterowe zagranie. Wcale, a wcale, więc tutaj akurat nie musiałem tego mówić na meetingu. Znaczy nie musiałem z racji tego, że tutaj moja rola zadziała. Ale to jest dokładnie, dokładnie to. Tutaj troszeczkę zapomniałem, jak się tego taska robi, bo to trzeba tym kilofem do końca z całych sił uderzyć, żeby żadne kamienie nie zostały. Jest wtedy to prościej, lepiej, wygodniej. I po skończeniu tego taska tutaj zaraz nasz ostatni impostor się wyda. Mianowicie teraz tutaj sobie padnę. Udało się zrobić swoją robotę. Easy win. Tak, dobrze. No i został jeden impostor. Łatwo.
Aha, serio na taski.
Aha, mój task został ostatni.
Co się stało?
Tak.
Nie, ja miałem ostatniego też.
No i okej, mamy drugą gierkę jako tutaj ten nieszczęsny bodyguard i tu już będzie problem. Takie gry wprowadzają we mnie szewską pasję, więc z góry przepraszam, na meetingu będziecie mogli usłyszeć moje emocje, ale ja zapewniam, byłem wyciszony, więc wspólnicy mnie nie słyszeli. Fajnie by było, gdyby dodać tutaj do bodyguarda taką opcję, nie wiem, czy kojarzycie, u Joakinga jest apokalipsa i apokalipsa jak się przekształca, to wszyscy dostajemy informację na czacie. I tutaj fajnie by było, jeżeli rola bodyguarda zadziała, żeby to zmienić tak, że dostajemy informację wszyscy na czacie, bodyguard obronił swojego klienta. No ale tutaj mamy pierwszy meeting.
Gdzie dzięki?
Ten ciało jest w labie i widziałem przez ścianę, jakby jak Chipsek wentuje w labie, tylko nie wiem, jaką on rolę ma.
Gdzie ja wentowałem?
W labie tam. Tam gdzie widać przez ścianę czasami.
Ale mnie w labie nie było.
Może wyskoczyłeś teraz, nie wiem.
Nie wyskoczyłem, widziałem się z Prith przy labie pod kamieniem. Ale w labie mnie jeszcze nie było.
Imp też tam była w pobliżu, to mogę potwierdzić.
Nie wiem, ja przez ścianę twój nick widziałem, więc średnio. No z tego wenta co widać wyskoczył.
Przez ścianę, że ja byłem w labie, czy gdzie?
Że byłeś na tych kiblach.
No to mówię ci, że tam mnie nie było.
No to jakim cudem twój nick widziałem?
Prith mnie potwierdzi, że biegliśmy razem i teraz mieliśmy biegać do ofisa.
No, a dobra, bo ty do ofisa chciałeś, bo ja robiłam temperaturę, to tego nie widziałam, ale chyba faktycznie chciałeś z impem wbiegać.
Dobrze, i tu sobie pominiemy i tą rozmowę, i to, co się działo później, bo to jest już nieistotne, jesteśmy już dużo później w rundzie i będziemy mieli tutaj bardzo ciekawą sytuację. Sytuację, dla której właśnie zmiana, o której powiedziałem w poprzednim, parę chwil temu, czyli żeby dodać informację, że bodyguard zadziałał i obronił tego swojego klienta. To byłoby po prostu jak złoto, bo ta gra potoczyłaby się zupełnie, zupełnie inaczej. To, że tą grę udało się wygrać, to tylko dlatego, że impostor postanowił głupio strzelić. I tylko dlatego. Byłem tutaj z Krychakiem Kiem i Blazem i stwierdziłem, że tutaj jednemu z nich, czytaj Krychakowi, dam tarczę, dam tutaj po prostu osłonę, żeby nie zginął, bo tak działa ta rola. No i tutaj impostorzy się złapała, papasiwek, <laughs> ale oni zrobili to niestety. Nie ogarną tego, na bank tego nie ogarną.
Okej. Halo?
Halo, halo, no. Co tam, Krychak, gdzie znalazłeś ciało?
Blaze stoi na ciele. Wychodził z tego.
Nie.
No.
Tak, stoję na ciele, ale ja już, przepraszam, reakcyjnie powiedziałem nie, bo myślałem, że mnie będziesz oskarżał. I chodzi o to, że ty zabiłeś, bo ty poszedłeś z Gawwikiem do góry, ja byłem z Sandrą w dekontaminacji, a ciało już tam leżało.
A?
Tak.
To no bardzo dobrze.
Sandra, potwierdzasz? Ciało było dosłownie, ja na nim stałem, no dosłownie na wyjściu dekontaminacja, kibelki i lab.
Ja nie robiłam kibelki i nic nie widziałam.
Czemu Venqu zginął? Co wy robicie?
Nie, nie wiem, ale ja ufam Sandrze.
Czyli jesteście we dwóch.
Nie.
Tak.
Właśnie, oni mają Knighta.
Co to jest Knight?
No, ten plusik obok ciebie.
A co? Ja nie
No to, że w następnej rundzie giniecie.
Masz głosa dodatkowego.
Chyba że przegrywacie. Wtedy.
I jeśli na moją logikę to byłby Krychak, bo Kryzys wtedy byłby monarchą. Chociaż nie chcę teraz nic
Wiecie co?
Nie, no.
zdradzać.
Wiesz co, Cipsek, bo Krychak jakby był najbliżej nas. On jako jedyny był ze mną, z Gawwikiem i Sandrą. Jakby ja i Sandra mamy, no to Krychak.
Wiecie, chciałem go jakoś uchronić, ale zaraz go chyba strzelam. No właśnie.
No i dobra. Dobra.
No to macie po monarchę.
Sandra, dobra, to co mamy robić teraz?
No to ja nie wiem, ja teraz mam trochę...
Sandra, ty mi ufasz? Ufasz mi?
No, chyba ci ufam.
No dobrze, ja tobie też i to bardzo. Więc
Jestem bezradny w tej sytuacji.
Został nam Kryzys i Cipsek. Nie wiem, co możemy z nimi zrobić. A tak ryzyk fizyk to lepiej nie robić. Jakiś pomysł, Sandra?
Jeden jest chyba. Impo.
Co? N, N, D i tak dalej?
No.
Kim był Venqu? Czy ktoś wie, kim był Venqu? Bo tu się zaraz okaże, że to Venqu był monarchą.
Wiesz co? Bardziej podejrzewam, że Venqu został zgadnięty przez Doomsayera, którym jeden z was może być drugi impostor. A Krychak po prostu był monarchą i nam to dał. Ja coś takiego podejrzewam.
Czyli sugeruję, że wy jesteście duo, Kryzys jest Doomem.
Nie, że ty albo Kryzys jesteście Doomem. Nie wiem tego akurat.
Ale Doomsayer tu jest mało prawdopodobny, bo pomiędzy trzema osobami ktoś...
Dobra, Sandra, spróbujmy Kryzysa, spróbujmy Kryzysa.
Tak.
Jezu! Wy macie 4 głosy, to jest bez sensu. Znaczy, zaraz mnie wywalicie, nie? Ale...
Let's go.
Kurde.
Włochacie niebiescy góra!
No ale wywaliliście mi killera ostatniego.
I widzicie, takie małe podsumowanie. Gdyby nie to, że Venqu się wywalił trochę głupio i walnęli Krychaka, strzelili, to ta gra skończyłaby się zupełnie inaczej, bo Blaze i Krychak, a konkretniej Blaze, oskarżali się nawzajem, więc wywaliliby tego Krychaka prawdopodobnie, więc tutaj szczęśliwie udało się wygrać, ale było dużo szczęścia. I ostatnia sytuacja, taki creme de la creme sytuacji. Znowu masło maślane, ale taki creme de la creme tutaj, jeżeli chodzi o oskarżanie się nawzajem. I tutaj pamiętam, za cel obrałem sobie znowu Prith, bo ją dość często lubią zabijać, zwłaszcza w środkowym etapie rozgrywki. To już szczerze mówiąc, jeżeli chodzi o mnie, to taka czysta statystyka, czysta matematyka. Chociaż matmy miałem w szkole same dwóje, to jednak tą statystykę zawsze lubiałem z tego względu, że się sprawdzała i to jest jedyna chyba z matematyki, albo jedna nieliczna rzecz, która się sprawdza w dorosłym życiu. No i tutaj obroniłem Prith, ale wspólnicy postanowili zrobić to.
Wiesz co, ja do ciebie też w sumie mam pytanie przy okazji. Bo mam wrażenie, że Gawwik był w specimenie, on teraz nie żyje.
No był w specimenie. Co? Ha?
Joalag.
Czy wszystko okej, znaczy...
Okej, bo ja zostawiam Gawwika w specimenie, idę do górnego deko, otwiera się duże deko, a tam Prith na ciele Horneta, ja tak...
Bo ogólnie sytuacja wygląda w taki sposób, że Hornet do mnie podbiega i stwierdził, że nie chce mu się żyć, nie? I potem w momencie, kiedy on padł, to ja widzę twój nick przez drzwiczki do tego i myślę sobie takie... No wiesz...
Nie, ja cię uratowałem!
Dobra, no to ja powiem inaczej. Ja idę sobie razem z Joa do specimena. W specimenie robię Simona, wyłączam Simona sekundę przed reportem, widzę ciało Gawwika.
A czy Joe tam był też?
Był. Nie, Joe tam już nie był.
A co jeżeli Joe zostawił ciało Gawwika?
Jest takie, jest taka możliwość.
Bo musi być jego ciało bardzo świeże, do 5-10 sekund.
Dobra, bo to są dwa ciała, a jest jeszcze dwa inne ciała, czy coś o nich wiemy może.
Bodyguard!
Ja wiem teraz bardzo ważną rzecz. Albo Crafter przebiera się w Gladysza, albo Gladysz w Craftera.
Dawaj.
Pytanie, który w którego, chłopaki.
No to słuchaj mnie teraz, bo ja jestem teraz nad Office'em.
No.
Stałem z... O, no.
A, czyli teraz pytanie, czy dobrze zgadliśmy. Czy tłumacz się, Gladysz.
No, bo ja stałem sobie, tak, bo ja stałem sobie z 15 sekund na downloadzie, bo mi się baterie w myszce rozładowały i musiałem je wymienić.
Czyli ty jesteś czysty, tak? Mhm.
Rozumiecie, tyle czasu stracili na oskarżanie się nawzajem w sytuacji, że było dwóch impo, neutral, to po prostu wampir jeszcze, bo był Juggernaut, wampir, dla nich to było idealne. Gdyby sytuacja była, że bodyguard obronił swój cel i tylko tyle, to mielibyśmy tak naprawdę czystą sytuację, bo okej, dobra, bodyguard kogoś obronił, czyli mamy jednego złola mniej. To też nie byłoby OP, bo mógł obronić, możemy mieć neutrala mniej, impostora mniej. Byłaby ta rola moim zdaniem wtedy przyjemniejsza, gdyby bodyguardowi dodać taką informację, że jak obroni swojego klienta, to jest mola i wszyscy to widzą. Dobrze, no i tutaj mamy już koniec naszego odcinka. Widzimy się w poniedziałek. W poniedziałek troszeczkę sobie zmienimy klimaty, będzie, ale też będzie jeszcze odcineczek. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, jakiejś fajnej subskrypcji i trzymajcie się, cześć. Bajuś!